To kotek robi. Jezu, ojej. Co to jest? Ciupek! Ciupeczek. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Brrr. Co to jest? Ojoj! Ajajajaj, tapa, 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 tap, tupu, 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 tupu. Fiki miki, fiki miki, fiki miki, fiki miki, fiki miki, fiki miki. Tam, tam, ty jesteśmy kotki. Takie jesteśmy ładne kotki. Pewno, że tak. A pani się trochę wygłupia. Pewno, że tak. Tak? Ojej, ojej, ojej. Pewnie. No Tereniu, pani się wygłupia. Ma pani dzień i się wygłupia. A co tam? Wolno mi, prawda? Pewno, że tak. O, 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 o. O, o. O, o, o. Ciupuś. Ale się wygłupiasz, ty kocurku ty, ty kocurku niemożliwości. Tak, ojej, ty, zostaw tą wykładzinę, ty, kumpel. No, własną nogę gryź i będzie dobrze. No, gryź, gryź tą nogę, tak. No, no, no. Będziesz latał z tym piórkiem. No. Ale wściekły jesteś, a ogon ci pracuje, a tu to wszystko, jak ci pracuje wszystko. Baw się, baw się, ty. Skubańcu. Tak? Ty numerancie, ty. Tak. A dymeczka tutaj się patrzy, malutka się patrzy. Co on tam wyprawia? Co on tam wyprawia, powiedz, nie? Co on wyprawia? O, ziewanko odchodzi, no pewno. No tak, wyliż se dupę, no pewnie. Higiena musi być, nie ma sprawy. Oj, Tereniu, sama wiesz, jak to było, nie? Kotek to jest kotek. Tak? Sru, sru, sru. Cześć. No, zostaw już to piórko na razie.
Dwóch metrów autostrady.
Ale
Tak, wydajemy kasę na zburzenie tych.